Lemoniada z kwiatów bzu czarnego. Najlepszy i najzdrowszy napój, jaki możesz zrobić o tej porze roku. Orzeźwienie z kwiatów bzu, którego nigdy sobie nawet nie wyobrażałeś. Te kwiaty nie tylko wyglądają pięknie, ale również mają wyjątkowe właściwości i smak. Najlepiej, jeśli zerwiesz je z miejsca oddalonego od ulic. Dzięki temu unikniesz zanieczyszczeń. Na samym początku obetnij gałązki od kwiatków. W gałązkach jest goryczka, więc trzeba je usunąć. Uszykuj sobie duży słoik i przełóż czyste kwiatki do niego. Następnie pokrój jedną czystą cytrynę na cienkie plasterki i włóż do słoika. Teraz z dwóch kolejnych cytryn wyciśnij sok. Dodaj szklankę cukru. Cukier jest niezbędny, gdyż kwiaty bzu zawierają różne pożyteczne bakterie i dzikie drożdże. Żywią się one cukrem, który dodaliśmy. Na sam koniec wlej do pełna wodę. Wszystko w słoiku dokładnie wymieszaj, aby cukier się rozpuścił. Słoika nie zakręcamy nakrętką, tylko przykrywamy gazą, ponieważ jego zawartość musi oddychać. Mieszaj lemoniadę codziennie. Kiedy zacznie syczeć podczas mieszania po kilku dniach, przelej zawartość słoika przez sitko do butelki z korkiem. Lemoniada jest gotowa do picia i gwarantuję, że będzie przepyszna, zwłaszcza zimna z lodówki. Pita rano poprawia pracę jelit. Na zdrowie.